Witam Państwa serdecznie. Mam na imię Bartek i przedstawię wielofunkcyjnego robota kuchennego cobbo Thermo Plus. Dzisiaj pokażę Państwu, jak przygotować pyszne owocowe białe smoothie. Zapraszam. A więc potrzebujemy jedną cytrynę, którą wrzucamy do urządzenia, połówkę awokado, jednego banana, 350 gram ananasa, troszeczkę mięty, możemy dodać troszeczkę więcej, także około 6 listków, 250 ml wody kokosowej. Pokrywę mamy już zamkniętą. Ustawiamy obroty powoli. 60 sekund jest wystarczającym czasem, ażeby smoothie było gotowe. Otwieramy pokrywę i możemy delektować się pysznym i pożywnym białym smoothie. Smacznego!